Produkcję rozsady rozpoczynamy od wysiania nasion. Nasiona wysiewane są na tej linii siejącej. Zaczynamy od napełniania tac torfem, substratem torfowym. Następnie są ugniatane. Siew siewnikiem pneumatycznym. Następnie są przysypywane perlitem, podlewane i przenoszone na system rozstawiający tace po szklarni. System transportu wewnętrznego. Tace umieszczane są na platformie. Platforma odbiera je, kiedy już jest w pełni zapełniona. Odbiera je i rozwozi po całej szklarni. Zaraz podjedzie platforma ze szklarni i odbierze te tace, które są w tej chwili wysiane. Proces odbywa się w pełni automatycznie. Jeżeli jest taka potrzeba, bo coś chcemy przyspieszyć lub zwolnić, możemy tutaj korzystać z pomocy pracownika. Cały ten system wymaga do obsługi 3-4 osób. Maszyna podjechała do nawy, w której mają być rozstawione tace. Podjeżdża do niej robot, który podjeżdża pod tacę. Widły się podnoszą. Tace są przenoszone na robot, a następnie wjeżdżają w wybrane miejsce w szklarni, w konkretnej nawie. Kolejnym etapem albo drugą maszyną, tak, rozpoczynającą produkcję jest kostkarka. To jest też cała linia produkcyjna. Serce zaczyna się znowu od napełniania torfem. Tym razem nie mamy tac, czyli wykonujemy z tego torfu kostki. Wydajność jest o połowę niższa, ale tam wystarczyło, przy poprzedniej maszynie wystarczyło napełnić tacę. Tutaj trzeba jakby z tego torfu ulepić kosteczki, w których będą wysiewane rośliny. Przede wszystkim stosowana do sałat, wysiewu sałat, selera naciowego. Tutaj do obsługi 3 osoby i 500 skrzynek na godzinę wydajność. Nie mamy połączonej tej maszyny z poprzednim systemem rozwożenia tac po szklarni, także tutaj rozwozimy to za pomocą wózków widłowych, ale też produkcja w tych kostkach jest dużo mniejsza. Zapotrzebowanie na rozsadę w kostce z roku na rok wzrasta. Zaczynaliśmy od produkcji sałat. Jest coraz więcej zapytań o zupełnie inne gatunki, na przykład seler naciowy, który dla niektórych firm produkowaliśmy w tacach.
A są firmy, które wymagają, aby był on produkowany w kostce. Zaczęliśmy też na niewielką skalę produkcję ogórka gruntowego w tych kostkach, no i jakieś tam zioła, tak, lub jakieś niszowe jeszcze gatunki, ale zapytania cały czas są, więc myślę, że to jest temat przyszłości. Po wysiewie tac, tak, trafiają one na szklarnię. Szklarnia podzielona jest na takie strefy, tak, oddzielone ścianami, które umożliwiają dostosowywanie klimatu do poszczególnych faz rozwojowych roślin. Zaraz po wysiewie wiadomo, że trafiają w miejsca cieplejsze. Nieco później chłodzimy je, by na sam koniec trafiły na hartownik. Obiekt szklarniowy w pierwszym etapie budowy został podzielony na 6 sekcji niezależnych klimatów. Dzięki temu mamy możliwość dostosowania klimatów w poszczególnych sekcjach do potrzeb poszczególnych gatunków roślin, ewentualnie fazy ich rozwoju. Wiadomo, że rośliny zaraz po wysiewie wymagają cieplejszego klimatu, potem możemy je przenosić do chłodniejszego, aby na końcu mogły trafić na hartownik. W poprzedniej nawie widzieliśmy rośliny świeżo po wykiełkowaniu, rośliny 7-10-dniowe. Tutaj już jesteśmy w kolejnej nawie, gdzie te rośliny są w kolejnych fazach wzrostu. Mają od 2 tygodni do 3 tygodni. Staramy się je rozstawiać w nawach w zależności od wymagań temperaturowych, wymagań także jeśli chodzi o podlewanie. Czyli rośliny o podobnych wymaganiach stoją na tych samych sekcjach. Oddzielamy rośliny, których wymagania są znacząco odbiegające od pozostałych. Tutaj akurat kalafior na nasadzenia letnie. Obecnie znajdujemy się na nawie, w której umieszczony został seler naciowy w kostce torfowej. Jak Państwo widzą, seler stoi na betonie, nie na stelażach. Jest on też w innej tacy, tak? Czyli skrzynka, która ma dno, czyli i tak nie ma bezpośredniego kontaktu system korzeniowy z podłożem. Taki seler praktycznie nadaje się już do wywózki, jest to ostateczny produkt. Można jeszcze wystawić na zewnątrz do hartowania, ale to w zależności od potrzeb klienta. Tutaj ciekawostką są dwa rodzaje matrycy kostki, która znajduje się w tych skrzynkach. Może to być 150 oczek albo 176. Robimy w tym roku po raz pierwszy testy z 176 kostkami w jednej skrzynce.
Tutaj widzimy maszynę w pracy, bardzo wolno pracującą, żeby starczyło nam selera do cięcia do końca dni otwartych. Maszyna firmy Lomers, którą wykorzystujemy tak naprawdę tylko przy cięciu selera, zarówno selera naciowego, jak i korzeniowego. Po kilkuletnich doświadczeniach stwierdziliśmy, że seler z przyciętą częścią nadziemną, z przyciętymi liśćmi, znacznie lepiej rozwija system korzeniowy. Ułatwia to przyjmowanie roślin później w polu. Jeżeli trafia na niewłaściwe warunki atmosferyczne, co się często zdarza, jest większa szansa na to, że seler się przyjmie. Nie ma dużej, jest dużo mniejsza powierzchnia transpiracji roślin tej części nadziemnej. Roślina może skupić się na wytwarzaniu mocnego systemu korzeniowego. Tak naprawdę żaden z klientów, którzy zakupili rozsadę selera przyciętą, nie wrócił do rozsady nieprzycinanej. Obecnie znajdujemy się w części przeznaczonej do hartowania roślin. Staramy się, aby każda roślina była przed wywózką do klienta zahartowana, czyli musi się znaleźć w warunkach takich, jak później trafi w pole. Staramy się tydzień przed wywózką wywozić czy wynosić rozsadę na zewnątrz. Tak jak widać, wszystkie tace znowu są postawione na stelażach, czyli znowu bez kontaktu z podłożem. Za mną system nawadniania tutaj, czyli ramię, które porusza się po całym hartowniku. Jeżeli chodzi o całość produkcji, jest ona oparta o zamówienia, wcześniejsze zamówienia, czyli klient dzwoni do nas, korzysta z formularza dostępnego na stronie internetowej, nie wiem, wysyła pocztą zamówienie, które my następnie potwierdzamy. Potwierdzamy ilość, konkretny gatunek, odmianę zamówionej rośliny, rozsady i termin dostawy. Tak? Termin staramy się określać w oparciu o cały tydzień. Nie jesteśmy w stanie dokładnie wskazać dnia, kiedy dojedziemy z daną rozsadą. Oceniamy to na bieżąco. Wiadomo, że w zależności od tego, jakie warunki panują na zewnątrz, ta rozsada też potrzebuje czasami tych 2-3 dni więcej, aby nadawała się do wywózki. Rozbudowa naszego zakładu w Świętej w Złotowie wynika z tego faktu, że nasi klienci się rozwijają. Co rok mamy kolejnych nowych klientów, których nam przybywa. Staramy się dostosować do rynku.
Jeżeli klienci szklarniowi budują kolejne hektary pod szkłem, wiemy, że gdzieś tą rozsadę muszą kupić. Cieszylibyśmy się, gdyby pozostali w naszej firmie, dlatego też musimy się rozwijać razem z naszymi klientami. Obserwujemy stały wzrost zainteresowania gotową rozsadą. Klient, który produkował przez kilka, kilkanaście lat samodzielnie rozsadę, wie doskonale, jak to się robi, wie doskonale, jak ostateczny produkt powinien wyglądać i wie doskonale, z jaką pracą się to wiąże i z jakim ryzykiem jest to obciążone. Klient, który kupi rozsadę gotową, bardzo rzadko wraca do samodzielnej produkcji rozsady.